I thought it was spot on.
Witam w kolejnym odcinku premierowym, tym razem z propozycjami na październik. Przypominam, że seria ta powstaje dzięki wsparciu Asusa, którego to jeden z laptopów będzie pojawiał się w dzisiejszym zestawieniu. Zachęcam do sprawdzenia oferty Asusa z linku poniżej, a teraz lecimy już z najciekawszymi premierami VOD w październiku. Lupin sezon trzeci. Zaczynamy od powrotu jednego z tych, no, bardziej rozpoznawalnych tytułów Netflixa. Serial skupia się na bohaterze, który zainspirowany przygodami tytułowego Lupina zaczyna prowadzić życie złodzieja dżentelmena, jednocześnie obmyślając plan zemsty na bogatej rodzinie, którą to obwinia za śmierć swego ojca. Lupin to fikcyjna, książkowa postać, którą główny bohater zna na wylot po przeczytaniu całej serii kilkukrotnie. Bez problemu zmienia tożsamość, kradnie wszystko, czego zechce, przy czym robi to z takim urokiem i charyzmą, że jego ofiary są nim zauroczone i niczego początkowo się nie spodziewają. Przyznam szczerze, że pierwszy sezon nawet mi się podobał, jednak przy drugim odpadłem i nawet nie pamiętam dlaczego. Pamiętam jednak, że brakowało mi tutaj większej ilości wspomnianych rabunków i taktyk rodem z pierwszego sezonu Prison Breaka, bo tych wbrew pozorom nie było wcale tak dużo. Kto wie, być może wrócę do tytułu przy okazji premiery najnowszych odcinków, które trafią na Netflix już 5 października. Loki sezon drugi. Jeżeli śledzicie kanał i oglądacie pojawiające się tutaj odcinki, to zapewne doskonale wiecie, o jakiej postaci opowiada serial. Jest to jeden z pierwszych tytułów wchodzących w skład nagłej ekspansji całego MCU w świat seriali i jeden z nielicznych, który przetrwał próbę czasu i spotkał się z pozytywnym odbiorem widzów. Byłem jednym z nich i serial oglądało mi się bardzo dobrze. Pierwszy sezon był niejako początkiem multiversum dla całego filmowego świata Marvela. No, pomijam już to, jak później ten wątek potoczył się w filmach, tak też drugi sezon będzie kontynuacją tych też wydarzeń, które wstrząsnęły całą czasoprzestrzenią, no i oczywiście głównym bohaterem. Jeżeli jeszcze nie widzieliście z różnych powodów, no to teraz śmiało możecie nadrabiać. Z kolei premiera drugiego sezonu zaplanowana jest na 6 października na Disney+. The Fall of the House of Usher. Tym razem mam dla Was miniserial, który jest zarazem horrorem. I mimo tego, że trailer mnie jakoś specjalnie nie urzekł, to obiły mi się o uszy pozytywne opinie na temat serialu, no i jest to produkcja od twórcy Haunting of the Hill House, który mi się podobał, więc myślę, że i tutaj dam szansę i chętnie sprawdzę. Tym razem akcja skupi się na bezwzględnym i bogatym rodzeństwie Usherów, którzy władają potężną firmą.
Z czasem jednak, kiedy to kolejni dziedzice dynastii Usherów zaczynają ginąć z rąk tajemniczej kobiety, wychodzą na jaw dawne sekrety z ich przeszłości. No i wiadomo, jak to w horrorach bywa, zapewne dojdzie tutaj do jakiejś masakry. Będzie to krótki, raczej zamknięty sezon, który tego samego dnia, czyli 12 października, trafi na Netflix. Gęsia Skórka, sezon pierwszy. Będzie to 10-odcinkowy sezon, który powstanie na podstawie książek Steina o tej samej nazwie. Przy serialu pracować będą również twórcy związani z kinowymi adaptacjami książek, które to z kolei opowiadają o różnych okolicznościach i różnych bohaterach, jednak każdy z nich staje w obliczu zagrożenia w formie nadprzyrodzonych mocy. Czyli można powiedzieć, że jest to taka książkowa antologia. W opowieściach znajdziemy nie tylko grozę i dziwne potwory, ale także miejsce na dawkę humoru. Premiera zaplanowana jest na 13 października na Hulu i Disney+.
It's time for them to learn the truth. Come with me.
Rick i Morty sezon 7. Tego tytułu nie trzeba chyba już nikomu przedstawiać. Jest to jeden z najpopularniejszych seriali animowanych ostatnich lat, który zebrał już pokaźne grono fanów. Tym razem jednak w serialu dojdzie do sporych zmian, które okazują się być niezauważalne albo raczej niesłyszalne. Chodzi tutaj konkretnie o zmianę osoby dubbingującej dwie główne postacie w oryginalnej ścieżce dźwiękowej, jednak już po zapowiedziach widać, że udało się dokonać podmiany wręcz idealnie. Poprzednio obie postacie wraz z całą masą innych pobocznych dubbingował Justin Roiland, jeden z twórców całego serialu, jednak poprzez liczne zarzuty i oskarżenia skierowane w jego stronę studio zerwało z nim współpracę. Czy serial na tym ucierpi? Zobaczymy 16 października łącznie z premierą na HBO Max.
Hey, look, Morty! I'm a leg! A leg, Morty!
Upload, sezon trzeci. Jeden z tych seriali, który znajduje się na mojej liście, wypadałoby kiedyś nadrobić. Słyszałem porównania Uploadu do Good Place, które bardzo mi się podobało, więc może faktycznie powinienem to w końcu obejrzeć. Serial przenosi nas do roku 2033, gdzie to osoby umierające można dosłownie zaploadować do wirtualnych hoteli prowadzonych przez firmy technologiczne. Historia skupi się na programiście i imprezowiczu w LA, który ginie w wypadku i jego dziewczyna uploaduje go właśnie tam. Jak potoczą się jego losy? O tym przekonamy się już 20 października na Prime Video.
Upload.
Szkoła dla Elity, sezon 7.
No dobra, ten tytuł dodaję do zestawienia tylko dlatego, bo wiem, że na pewno jakaś część z Was na niego czeka i chcę Was poinformować o nadchodzącej kontynuacji. Ale chyba nikogo nie zaskoczę, jak powiem, że no nie jest to serial, na który jakoś wybitnie czekam. Po prostu no nie są to moje klimaty. Jeśli oglądacie Szkołę dla Elity, dajcie znać w komentarzach i napiszcie, jak się Wam podoba serial. Chętnie poczytam Wasze opinie. Siódmy sezon trafi na Netflix 20 października.
Expecting a miracle to make all this go away.
Czas krwawego księżyca. Ostatni tytuł z dzisiejszego zestawienia będzie nieco kontrowersyjny, bo ma on swoją premierę w kinach, no a my mówimy tutaj o premierach w serwisach streamingowych, ale już wyjaśniam. Jest to film wyprodukowany przez Apple'a i zaraz po premierze w kinach trafi on na streaming, więc myślę, że możemy tutaj nieco nagiąć zasady, szczególnie że sama produkcja zapowiada się bardzo dobrze. W rolach głównych zobaczymy tutaj Leonarda DiCaprio, Roberta De Niro czy Jesse'ego Plemonsa. Mocna obsada pasuje do mocnej reżyserii, za którą odpowiada Martin Scorsese. Będzie to western kryminalny oparty na bestsellerowym reportażu znanym w Polsce pod podobnym tytułem. Historia w nim opisana przedstawia serię morderstw w latach 20. XX wieku popełnionych po odkryciu ropy naftowej na ziemiach zajmowanych przez plemię Osagów. Tak też na pewno nie będzie to luźny film, a wręcz przeciwnie. Dajcie znać, czy będziecie oglądać i na jaki serial z dzisiejszego zestawienia czekacie najbardziej w komentarzach. No i nie zapomnijcie o sprawdzeniu oferty laptopów Asusa w opisie pod tym filmem. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach na kanale. Prawdopodobnie.